Komary to jedne z najbardziej nieznośnych bestii letnich wieczorów i wyjazdów nad wodę. Niemal każdy miał sytuację, w której nie mógł zasnąć przez uciążliwe brzęczenie komarów, a z rana budził się cały pogryziony. Te małe latające wampiry nie odpuszczą, dopóki nie nasycą się naszą krwią. No właśnie, w sumie dlaczego komary piją krew? Oglądajcie. Na początku jednak warto przypomnieć, że gryzą nas wyłącznie komarzyce. Samce komarów nie mogą pić krwi między innymi dlatego, że ich kłujki są zbyt miękkie, by przebić skórę. Zadowolą się za to sokami roślinnymi czy nektarem kwiatów. Kłujka samicy jest przystosowana do picia krwi, ponieważ krew zawiera składniki wysokobiałkowe niezbędne do prawidłowego rozwoju potomstwa komara. Samica komara może również złożyć jaja bez udziału krwi ssaka lub ptaka, ale larwy, które wylęgną się z jaj, będą słabe i nieruchliwe, a szanse na ich przeżycie będą niewielkie. Samice za jednym wkłuciem nie pobierają więcej krwi niż dwu- lub trzykrotność swojej wagi i wyruszają na polowanie tylko raz. Są jednak wyjątki, gdy wyruszają one na krwawe łowy kilka razy w odstępach kilkudniowych. To jednak oznacza, że samiec, który daną samicę zapłodnił, był źle odżywiony. Po zapłodnieniu samica staje się wyczulona na zapach potu, podwyższoną temperaturę ciała i wydychany dwutlenek węgla. Nie trudno zauważyć, że osoby aktywne fizycznie są najbardziej narażone na ataki. Jednak kuszące dla komarzyc są również estrogeny, żeńskie hormony płciowe. Informacje, które możemy wyczytać w internecie mówiące o tym, że komary chętnie piją jakąś określoną grupę krwi, są błędne. Warto też wspomnieć, że komarzyca wypija tylko tyle krwi, ile potrzebuje, po czym odlatuje. Podczas odlatywania naturalnie wyciąga kłujkę i wsysa z powrotem substancje zapobiegające krzepnięciu krwi. Jeśli tego nie zrobi, a my przerwiemy jej ucztę, kłujka zostanie w miejscu ukąszenia, a samo ukąszenie będzie bardziej dokuczliwe. Warto zatem, jeśli już jeden z tych małych wampirów nas dorwał, odczekać chwilę, by potem ukąszenie nie było tak swędzące. A jeśli odcinek wam się podobał, nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. W komentarzach możecie pisać propozycje do kolejnych odcinków, z których ja wybiorę najciekawsze i przedstawię je na kanale. Kolejny odcinek już za parę dni, a tymczasem do usłyszenia.